Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję chłodzenia typu All-in-One od Enermax. Jest to chłodzenie cieczą z serii Aquafusion z radiatorem o wielkości dwieście czterdzieści milimetrów. I tutaj w przeciwieństwie do poprzednio recenzowanych zestawów Enermaxa nie jest to już sprzęt taki typowo budżetowy, z troszeczkę wyższej półki cenowej, ale mamy tutaj też chłodzenie, które ma wysoką wydajność i bardzo przyzwoitą kulturę pracy. Sprawdzimy to w dzisiejszym filmie, pokażę Wam je w szczegółach, a dokładne ceny tego chłodzenia sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu. A tymczasem bez przedłużania zapraszam Was do oglądania, zaczynamy. No i czas na kolejne chłodzenie od marki Enermax. Będzie to ostatnie chłodzenie z paczki, która do mnie przyszła jakiś czas temu i można powiedzieć, że najlepsze zostawiłem na koniec, ponieważ jest to chłodzenie cieczą typu All-in-One Enermax Aquafusion w wersji dwieście czterdzieści milimetrów, czyli radiator dwieście czterdzieści z dwoma wentylatorami. Jak już opakowanie nam podpowiada, będzie kolorowo, będą diody i na wentylatorach, i na elemencie, który mocujemy na procesor. Mamy kompatybilność z Asus Aura Sync, z Razer Chroma, z R G B Fusion od Gigabyte, A S R O G Polychrome Sync i M S I Mystic Light. Oczywiście do płyt Aorusa, czyli teoretycznie też Gigabyte'a, też to będzie kompatybilne. Po boku mamy wszystkie wymiary. No i zaznaczone mamy, że to chłodzenie jest ciche i efektywne. I mamy też wysokowydajną pompę z długotrwałym łożyskiem ceramicznym. To jest oczywiście marketing, natomiast resztę dowiecie się z recenzji. I od spodu jeszcze mamy wszystkie specyfikacje. Mam tutaj zobrazowaną konstrukcję tego bloku chłodzącego. Enermax zastosował tutaj kilka technologii, żeby poprawić wydajność. Mamy kompatybilność z podstawkami i Intela, i A M D. Ja będę montował na Intelu. Ceramiczne łożyska, pięćdziesiąt tysięcy godzin, jeśli chodzi o żywotność pompy. Mamy wentylatory o średnicy sto dwadzieścia milimetrów, dwadzieścia sześć milimetrów grubości, więc standardowe. Prędkość obrotowa od pięciuset do dwóch tysięcy obrotów na minutę. No i czteropinowe konektory. Jest też pasta termoprzewodząca w zestawie. Tyle jeśli chodzi o kilka informacji na początek, plus czysty marketing, a teraz czas na fakty. W zestawie mamy oczywiście instrukcję montażu, gdzie są opisane wszystkie elementy. Instalacja na Intelu wydaje się być bezproblemowa i z większością takich chłodzeń nie miałem faktycznie problemów z montażem, więc zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. No i widzimy wszystko upakowane. Ja to na początek wyjmę. I mamy dwa woreczki z akcesoriami. Tutaj są mocowania, rozgałęźniki, łączniki, przedłużacze, czyli wszystko, co jest potrzebne. Jest także pasta termoprzewodząca. Natomiast tym wszystkim możemy zarządzać z płyty głównej, ale w zestawie jest też taki pilocik, który był przy okazji chyba zestawu wentylatorów, jak dobrze pamiętam, gdzie zmieniało nam tutaj tryby i mieliśmy przełącznik góra-dół. Tak więc można będzie też zarządzać z tego pilota. Wentylatory wyglądają tak i mam wrażenie, że są to takie same wentylatory, jak były w zestawie trzech wentylatorów, ponieważ recenzowałem dla Was zestaw trzech wentylatorów tego typu i sześciu wentylatorów innych. Tam był jeszcze pilot w zestawie.
A tutaj mamy taki solidny wentylator, są piankowe elementy antywibracyjne, jest specjalny kształt samych łopatek, jest także specjalny kształt z tyłu poprawiający przepływ powietrza i są te przestrzenie, gdzie światło też wydobywa się od tyłu, czyli taka funkcja typowo ozdobna. I mamy wychodzące dwa kabelki, jeden to jest czteropinówka, czyli zasilanie, a drugi to jest kabelek R G B. No i do tego mamy też łącznik. Wentylator pewnie będzie ważył dokładnie tyle samo co tamten. Około stu dwudziestu gramów waży jedna sztuka. No i długości przewodów, jak widzicie, około pięćdziesiąt centymetrów mamy, plus tutaj jeszcze ten przedłużacz, daje nam jakieś pięć centymetrów więcej. Zaraz po tej części prezentacji będziecie mieli wrażenia z montażu, więc wszystko się dowiecie co i jak, czy montaż przebiegł bezproblemowo, więc po kolei zobaczmy. Jest blok radiatora wykonany z aluminium, pomalowany jest na czarno. Mamy też dwa dość elastyczne, pokryte takim solidnym oplotem wężyki. No i ich długość to jakieś no, trzydzieści osiem centymetrów i mamy tutaj miedzianą podstawę, która jest zaklejona. Jak już nałożymy pastę termoprzewodzącą na procesor, można to sobie zdjąć. Zobaczcie, sam blok jest taki dość gruby. Mam też tutaj folię, ponieważ niestety góra wykonana jest z błyszczącego plastiku. No i mamy czteropinowy kabelek zasilania samej pompki i kabelek, jak widzicie, ma jakieś dwadzieścia osiem centymetrów niecałe. Też jest zabezpieczony oplotem, tak więc wygląda to solidnie. Mamy na tej pompce też elementy, jak widać, do przykręcenia odpowiednich mocowań. Tak więc za chwilkę zapraszam Was na wrażenia z montażu. No i czas na kilka słów odnośnie montażu tego chłodzenia. Jak w przypadku wszystkich chłodzeń typu all-in-one, montaż jest odrobinkę bardziej czasochłonny niż na przykład w przypadku małych kulerów, które wpinamy bezpośrednio w płytę główną. Nawet nie potrzebujemy wtedy backplate'u. Tutaj wyglądało to następująco. Najpierw przykręciłem wentylatory do bloku chłodzącego, następnie cały blok zamontowałem na górze obudowy i jak widzicie wężykami skierowanymi w stronę przodu obudowy są one wystarczająco długie, że spokojnie sobie pompkę na procesor założymy. Po zamontowaniu tej części należało odpowiednio zorganizować backplate, do pompki przykręcić odpowiednie elementy mocujące do danego systemu, a następnie po prostu skręcić czterema śrubkami z backplate'em. Ostatnia rzecz to podłączenie zasilania innych przewodów. No i jak możecie zauważyć, pompka posiada piękne diody R G B, ale zasilana jest tylko i wyłącznie jednym wtykiem, tak więc to jest efekt, który żyje własnym życiem. Natomiast możemy zarządzać efektami, które występują na wentylatorach i to oczywiście zobaczycie także za chwilkę. Powiem Wam, że całość, jeśli chodzi o to całe R G B, wygląda po prostu świetnie. Tak więc jeśli ktoś lubi takie tematy typu kolorowe światło z obudowy, to na pewno będzie z tego zestawu zadowolony. Ale jeszcze przed nami też ważna część recenzji, czyli jak ten zestaw sprawdził się w praktyce. Tak więc przechodzimy dalej. Pokażę Wam jeszcze tryby świecenia i w tym przypadku będę zarządzać dołączonym do zestawu Control Boxem. Mamy dziesięć domyślnych efektów. W tej chwili jest efekt Racing Rainbow. Mamy oddychającą tęczę. Następnie mamy takie właśnie mruganie.
Czwarty efekt Overlaying Rainbow, czyli coś w tym stylu. Piątka to jest Flow Rainbow i wygląda to tak. Szósty efekt to jest zmiana ośmiu kolorów i wygląda to mniej więcej tak. Kolory po prostu w sposób płynny przechodzą po sobie. Mamy potem siódmy efekt, czyli Ripple i wygląda to tak. Na zakończenie mamy trzy efekty typu overlaying w wersji czerwonej, następnie zieleń i ostatni to jest wersja niebieska. Ponownie wracamy do pierwszego efektu. Możemy też użyć przełącznika Mode, gdzie mamy także chociażby tryb auto, który po kolei będzie zmieniał nam efekty. Natomiast mamy też możliwość regulacji prędkości i jasności. Przełączymy sobie na przykład na ten efekt i teraz tak, mogę, zobaczcie, przyspieszyć to <laughs> nawet do bardzo wysokiej prędkości albo znacznie spowolnić, żeby ten efekt był taki właśnie spokojny. I jak kliknę jeszcze raz, to mam wtedy regulację jasności. Tak więc diody możemy jeszcze sobie przyciemniać i rozjaśniać. Tak więc do zarządzania możemy użyć albo control boxa, czyli tego dołączonego pilota, albo podłączyć bezpośrednio pod płytę główną. Czas na część testową. Na początek widzicie planszę z komputerem testowym. Taka jest to właśnie platforma. No i co można powiedzieć o tym chłodzeniu? Jeśli chodzi o temperatury startowe, no to bardzo niskie, na rdzeniach dziewiętnaście dwadzieścia stopni to było na początku. Maksymalne temperatury, takie szczytowe skoki, które zostały zanotowane, to jest odpowiednio czterdzieści cztery, czterdzieści pięć i czterdzieści dziewięć stopni na Core jeden. Natomiast temperatury bieżące oscylują w granicach około czterdziestu stopni. Jest to trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden. Jak widzicie, zmienia się to na bieżąco. Najwyższa wartość to jest czterdzieści pięć stopni przy obciążeniu procesora wynoszącym sto procent. Za chwilę będą testy w grach, ale pamiętajmy, że gry często nie wykorzystują po prostu stu procent mocy procesora, bo po prostu nie muszą. Do tego jest obciążana także karta graficzna, więc te zasoby są po prostu podzielone. No i co do głośności, za chwilkę Wam to zmierzę i powiem Wam tak, chłodzenie w tej chwili pracuje z pełną wydajnością i jest dość słyszalne, natomiast moim zdaniem nie jest to jakiś hałas uciążliwy, tym bardziej, że obudowę mam dosłownie metr od siebie, na wysokości uszu praktycznie. Jest to obudowa typu mesh, czyli taka, która jest mniej wygłuszana, ponieważ nie ma szyby z przodu. Dodatkowo chłodnicę mam zamocowaną na górze, więc po prostu troszeczkę bardziej to słychać. W tej chwili widzicie pomiar sonometrem, ale mierzony jest bardzo bliska. Jest to wtedy niecałe czterdzieści osiem decybeli. Przy pełnej wydajności to chłodzenie nie jest na pewno niesłyszalne, nie można powiedzieć, że jest to absolutny szept, natomiast z drugiej strony czterdzieści osiem decybeli Nie jest to też jakiś potężny wynik. Do suszarki jeszcze daleko, a poza tym weźcie pod uwagę, że w tej chwili praktycznie powyłączałem wentylatory w obudowie. Jedyne, co tak naprawdę tutaj wydaje jakiś dźwięk, to właśnie te dwa wentylatory, ponieważ sama pompka jest naprawdę bardzo cicha. Odpalając komputer, słychać taki przepływ wody, takie uruchamianie się tej pompki. Jest to bardzo cichy dźwięk, więc cały pozostały hałas wytwarzają tylko i wyłącznie wentylatory. Tak więc jeśli powłączamy chociażby wentylatory w obudowie, uruchomi się karta graficzna, która na ogół jest dużo głośniejsza od samego chłodzenia procesora, to myślę, że chłodzenie i tak zostanie zagłuszone przez inne komponenty. A chodzi przede wszystkim o to, żeby było jak najbardziej chłodno. Cały czas temperatury już po ponad trzydziestu minutach testu oscylują w okolicach czterdziestu, czterdziestu paru stopni. Zobaczcie, czterdzieści dziewięć decybeli, a tylko i wyłącznie rozkręciłem wentylatory w obudowie. Nawet jeszcze karta graficzna nie jest włączona, tak więc jest to, o czym mówiłem. Te niecałe czterdzieści osiem decybeli przy pełnej wydajności, moim zdaniem nie jest to jakiś potężny hałas. Przejdźmy teraz do części growej. Jak na razie i w trybie naziemnym, i w trybie kosmicznym mamy tutaj do czterdziestu siedmiu stopni. Naprawdę przyzwoicie. I też mamy przyjemne temperatury w granicach czterdziestu pięciu stopni. I po kolejnych kilku minutach gry wszystko w jak najlepszym porządku. No i w kolejnej grze chłodzenie sprawdziło się naprawdę dobrze. No i jeszcze jedna ścigałka dla porównania, Gas Guzzlers Extreme. I tutaj temperatura procesora, zobaczcie, jaka jest niska, trzydzieści sześć stopni. Więc w mniej wymagających graficznie i obliczeniowo grach możecie spodziewać się, że ten procesor będzie jeszcze bardziej chłodny.
Natomiast w grach, jak widzieliście wcześniej, bardziej wymagających graficznie, nowoczesnych, no to temperatury dochodziły do czterdziestu pięciu stopni. Cały czas bardzo przyzwoity, bardzo dobry, bezpieczny wynik dla procesora. Można w ten sposób grać spokojnie kilka godzin, nie martwiąc się tym, że cokolwiek nam się przegrzeje. I w C S-ie niestety mi się tutaj nie wyświetlają powiadomienia o temperaturach. Ale myślę, że w C S a sobie na tym chłodzeniu też spokojnie pogramy i to naprawdę długo.
Widzieliście w testach, jak to chłodzenie się sprawdza. Moim zdaniem jest to naprawdę solidny sprzęt już dla bardziej wymagających użytkowników. Jeśli byście chcieli sprawdzić dokładną cenę tego właśnie zestawu, możecie ją sprawdzić, klikając w linki w opisie filmu. A jeśli dzisiejszy film Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli wesprzecie mój kanał w trzech prostych krokach. Poprzez zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału i po prostu oglądanie kolejnych moich filmów. Będę za to bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!